Chciałem opowiedzieć Wam o tym, co dzieje się każdego ranka, a dokładnie co Bóg robi każdego ranka. Proszę, otwórzcie sobie księgę Izajasza, to jest rozdział 50, werset 4. Każdego ranka Bóg budzi moje ucho. O, czyli kiedy się budzisz, to Bóg już sprawia, że możesz słyszeć. No, teraz zastanówmy się, co? Abym słuchał, jak ci, którzy się uczą. Zobaczcie, Bóg daje ci zdolność słyszenia. Każdego ranka otwiera twoje, moje ucho. Ale teraz od nas ma wyjść postawa uczenia się. Boże, co chcesz, abym robił? Boże, czego chcesz, abym nie robił? Boże, jak chcesz, abym się zmienił? Boże, jak mam Cię lepiej poznać? Boże, jak mam Cię lepiej chwalić? Boże, jak mogę Ci lepiej służyć? Izajasz dalej rozwija tę myśl. Wszechmogący Pan otworzył moje ucho, a ja się nie sprzeciwiłem, ani się nie cofnąłem. Zobaczcie, Bóg szanuje Twoją wolność. Uczynił nas wolnymi ludźmi. Otwiera nasze ucho, mówi do nas przez swoje słowo, przez Biblię. No i teraz każdy z nas decyduje. Albo zatka swoje uszy, sprzeciwi się, albo się wycofa, albo pójdzie za tym, czego chce Bóg, co Bóg objawił w swoim słowie. Masz otwarte uszy, masz wolną wolę. Bóg do ciebie mówi. Czy się cofniesz, czy też pójdziesz naprzód, czy też pójdziesz za nim? To jest pytanie, które rozgrywa się w naszym sercu i umyśle każdego dnia, każdego ranka i potem przez cały nasz świadomy czas dnia.